Znalazłem w sumie najpierw po prostu jakiś tam obrazek i wyszukałem artykuł na podstawie tego, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście jest to prawda. I uwaga, jest to prawda. Naukowcy wymyślają cienki mikrometr akumulator, mikrometrowy akumulator. Ja to tu zrozumiałem też, dlaczego tak często są jakieś błędy na tych stronach, jak ja to czytam, ponieważ mi często automatycznie albo ja sam tłumaczę je na polski z angielskiego, żeby móc to dla was wszystkich też przedstawić, jak i dla siebie po prostu przyswoić. I dlatego są te błędy, po prostu są błędy w tłumaczeniu, a nie w samym artykule. I ja nie potrafię dość szybko dostosować tego, jak powinienem to przeczytać, więc <laughs> przepraszam. Idąc dalej. Akumulator ładowany roztworem w soli fizjologicznej, który może zasilać inteligentne soczewki kontaktowe. Czytaj! Będziemy mieli soczewki kontaktowe, które będą miały baterie ładowane naszymi łzami. I teraz po co? Po co? Ponieważ w tych soczewkach będziesz mógł mieć rozszerzoną rzeczywistość. Albo mapę, albo zooma, albo kamerę termooptyczną, albo cokolwiek, kurczę, co tylko sobie kiedyś wymyślimy. Jest to bardzo duże osiągnięcie. Nawet jeżeli nie, to sól fizjologiczna jest całkiem tania stosunkowo, więc zasilanie takich baterii, takie baterie mogłyby być bardzo ciekawą alternatywą do rzeczy, powiedzmy, na dłuższy dystans. Telefony, właśnie gogle, jakieś GPS-y, krótkofalówki, telefony, może też, no nie wiem, jak na podróż, na ocean, I guess, nie wiem. Ale przede wszystkim jest to bardzo ciekawe w zastosowaniu soczewek jako okularów do VR-u. Ciekaw jestem, czy będzie można to na tyle opracować. Na pewno są soczewki z zoomem już, więc wyobraźcie sobie, że będzie można sobie właśnie za pomocą tych małych bateryjek, nawilżając po prostu oczy czasami, ładować sobie zooma w oczach. To by było super. Ciekawe też, na ile wydajne to by było. Na początku pewnie, możesz sobie coś przybliżyć raz na 3 godziny, ale za 40 lat będziesz mógł sobie przybliżać wszystko cały dzień, bez wniku. Będą się ładować cały czas, będą wystarczały na lata. <clears throat> Jeżeli tylko postęp nie będzie zatrzymywany, bo jeżeli nie zdajecie sobie sprawy, to też telewizory są moim ulubionym przykładem, bo to takie bardzo oczywiste i zbliżone dla każdego.
Kiedyś telewizory były, jak wiecie, skrzynki, później były płaskie, później były w HD, później były w Full HD, później były w 3D, później w 4K, jest jeszcze większe, tam jakieś dodatkowe oświetlenie z tyłu. To nie tak, że tej technologii nie było już dużo wcześniej. Po prostu trzeba było zrobić kasę na wszystkim innym. No nie tak, że jak były telewizory HD, to nie mogli nagle zacząć robić, sprzedawać już telewizorów 3D. Nie, bo jeszcze zobaczcie, mamy jeszcze Full HD, więc na tym zbijemy kupę kasy przez 2-3 lata. Technologia jest opóźniana, dlatego też ludzie mówią, że wojsko zawsze jest tyle lat do przodu. Tak, bo oni non-stop mają wyścig, kto ma who's got better shit, man? <laughs> Kto ma po prostu większy arsenał, tak? To się tyczy wszystkiego. Inteligencji, technologii, wpływu, zasięgu, ekonomii. Myślę to wszystko. Dobra. Ten artykuł jest trochę długi, ale to nic. I tak przez niego przelecę. Naukowcy z Uniwersytetu Technologicznego w Singapurze opracowali elastyczny akumulator tak cienki jak ludzka rogówka, który magazynuje energię elektryczną po zanurzeniu w roztworze soli fizjologicznej i które pewnego dnia mogą zasilać inteligentne soczewki kontaktowe. Chyba się powtórzyłem. <laughs> Inteligentne soczewki kontaktowe to zaawansowane technologicznie soczewki kontaktowe, które mogą wyświetlać widoczne informacje o naszych rogówkach i mogą być używane do uzyskiwania dostępu do rozszerzonej rzeczywistości. Obecnie zastosowania obejmują pomoc w poprawianiu wzroku, monitorowanie zdrowia osób noszących oraz oznaczenie i leczenie chorób u osób z przewlekłymi schorzeniami takimi jak cukrzyca i jaskra. W przyszłości można opracować inteligentne soczewki kontaktowe do rejestrowania i przesyłania wszystkiego, co użytkownik widzi i słyszy, do chmurowego przechowywania danych. O mój Boże, tak będziemy zapisywać całe swoje życie. Chociaż no, każdy chciałby obejrzeć sobie swoje wspomnienia, fajnie. Tak nam to sprzedadzą. Uff. Aby jednak osiągnąć ten przyszły potencjał, należy opracować bezpieczną i odpowiednią baterię do ich zasilania. Istniejące akumulatory opierają się na przewodach lub cewkach indukcyjnych, które zawierają metal i nie nadają się do stosowania w ludzkim oku, ponieważ są niewygodne i stanowią zagrożenie dla użytkownika. Bateria opracowana przez NTU jest wykonana z materiałów biokompatybilnych.
I nie zawiera przewodów ani toksycznych metali ciężkich, takich jak baterie litowo-jonowe lub systemy ładowania bezprzewodowego. Ma powłokę na bazie glukozy, proszę bardzo, która reaguje z jonami sodu i chlorków w otaczającym go roztworze soli fizjologicznej, podczas gdy woda w akumulatorze służy jako drut lub obwód do wytworzenia energii elektrycznej. Bateria może być również zasilana ludzkimi łzami, ponieważ zawierają jony sodu i potasu o niższym stężeniu. Testując bieżącą baterię za pomocą symulowanego roztworu łzawiącego, naukowcy wykazali, że żywotność baterii zostanie przedłużona o dodatkową godzinę na każdy 12-godzinny cykl noszenia. Który jest używany akumulator może być również konwencjonalny ładowany przez zewnętrzny zasilacz. Profesor Lee Seok-woo z tego uniwersytetu, który prowadził badanie, powiedział: badania rozpoczęły się od prostego pytania, czy akumulatory soczewek kontaktowych można ładować naszymi łzami. Kurczę, widzicie, wszystko zaczyna się od szalonego pomysłu. Istnieją podobne przykłady akumulatorów, tak pewnie ci Azjaci tyle płaczą, że to był dla nich oczywisty pomysł. <laughs> Istnieją podobne przykłady akumulatorów samoładowczych, takich jak te do noszenia technologii, które są zasilane ludzkim poceniem. What? Jest jakaś technologia, co napędza się potem? O czym świadczy? Jak usunąć, jak pozbyć się? Nie ma nic takiego. Napędzane jest. Czym napędzany jest samochód? <laughs> Czy da się jeździć na spirytusie? What? Co to? Nie ma czegoś takiego jak coś napędzane ludzkim potem, chociaż może o czymś nie wiemy. Jednak poprzednie techniki dla akumulatorów soczewkowych nie były idealne, ponieważ jedna strona elektrody akumulatorowej została naładowana, a druga nie. Nasze podejście może ładować obie elektrody akumulatora poprzez unikalne połączenie reakcji enzymatycznej i reakcji samoredukcji. Oprócz mechanizmu ładowania wytwarzanie energii elektrycznej zależy tylko od glukozy i wody, które są bezpieczne dla ludzi i po usunięciu byłoby mniej szkodliwe dla środowiska w porównaniu do tradycyjnych baterii. W ogóle teraz tak sobie wyobraziłem, wiecie, generowanie energii na naszych oczach. Najpierw będziemy poprawiać ludziom wzrok, później będziemy mieli rozszerzoną rzeczywistość w oczach, później ktoś będzie dosłownie za 1000 lat strzelał laserami z oczu i będzie Cryman się nazywał i wszyscy takie cry baby, cry baby, on przylatuje i laserami z oczu cię rozpierdziela. Hehe. <laughs> Możecie się śmiać, ale zobaczymy za 1000 lat. <clears throat> Jednak poprzednie techniki dla akumulatorów bla, bla, bla. Okej, współzałożyciel, pracownik naukowy, bla, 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 powiedział, najpopularniejszy system ładowania akumulatorów dla inteligentnych soczewek kontaktowych wymaga metalowych elektrod w obiektywie, które są szkodliwe, jeśli są narażone na działanie gołego ludzkiego oka. Tymczasem inny tryb zasilania obiektywu, ładowanie indukcyjne, wymaga, aby cewka znajdowała się w obiektywie, aby przesyłać energię, podobnie jak bezprzewodowa tablica ładująca dla smartfona. Nasza bateria łzowa eliminuje dwie potencjalne obawy związane z tymi dwiema metodami, jednocześnie uwalniając miejsce na dalsze innowacje w rozwoju inteligentnych soczewek kontaktowych. To jest nadal generowanie energii na naszych oczach. Ciekaw jestem, jak to ma działać. Podkreślając znaczenie pracy wykonanej przez zespół badawczy, profesor, nie jestem w stanie tego przeczytać, idźcie do artykułu, będzie w opisie, który <laughs> specjalizuje się w optyce biometrycznej i nanoskalowej i nie był zaangażowany w badanie, powiedział, ponieważ bateria ta jest oparta na oksydazie glukozowej, które występują naturalnie u ludzi i są zasilane przez jony chlorkowe i sodowe, tak jak te w naszych łzach, powinny być kompatybilne i odpowiednie do stosowania u ludzi. Poza tym branża inteligentnych soczewek kontaktowych szuka cienkiego, biokompatybilnego akumulatora, który nie zawiera metali ciężkich i ten wynalazek może pomóc w dalszym rozwoju, aby zaspokoić niezaspokojone potrzeby branży. Zespół badawczy złożył wniosek patentowy za pośrednictwem NTU i nie wiem, innowacyjnej firmy NTU i firmy korporacyjnej pracują również nad komercjalizacją swojego wynalazku. Odkrycia zostały opublikowane w czasopiśmie naukowym Nano Energy w czerwcu. Cry me a river, wypłacz mi prąd. Zestaw zademonstrował swój wynalazek za pomocą symulowanego ludzkiego oka. Bateria, która jest około pół milimetra grubości, wytwarza energię elektryczną, reagując z podstawowymi łzami, stałymi łzami, które tworzą cienki film na naszych gałkach ocznych, dla urządzeń osadzonych w soczewkach do działania. Elastyczny i płaski akumulator odprowadza energię elektryczną w procesie zwanym redukcją, gdy jego powłoka oksydazy glukozowej reaguje z jonami sodu i chlorku we łzach. W łzach? Wytwarzanie mocy i prądu w soczewkach kontaktowych. To Okej, super, zajebiste tłumaczenie, przykro mi. Zespół wykazał, że akumulator może wytwarzać prąd 40 mikroamperów i maksymalną moc 201 mikroatów. Amperów też? Co wystarczyłoby do zasilania inteligentnego obiektywu kontaktowego. Testy laboratoryjne wykazały, że akumulator można ładować i rozładować do 200 razy. Typowe akumulatory litowo-jonowe mają żywotność od 300 do 500 cykli ładowania. Zespół zaleca, aby akumulator był umieszczony co najmniej 8 godzin w odpowiednim roztworze zawierającym dużą ilość jonów, no to na noc, tak, gdy użytkownik śpi. Współtwórczyni Miss Lee Baba, doktorantka EEE NTU, powiedziała, chociaż bezprzewodowa transmisja mocy i superkondensatory dostarczają dużą moc, ich integracja stanowi poważne wyzwanie ze względu na ograniczoną ilość miejsca w obiektywie. Łącząc akumulator i ogniwo biopaliwowe w jeden element, akumulator może się ładować bez potrzeby dodatkowego miejsca na komponenty przewodowe lub bezprzewodowe. Ponadto elektrody umieszczone po zewnętrznej stronie soczewki kontaktowej zapewniają, że nie można zatkać widzenia oka. No jasne, że nie. Zespół NTU będzie wprowadzał dalsze badania w celu poprawy jakości prądu elektrycznego, ilości, który może rozładować akumulator. Będą również współpracować z kilkoma firmami zajmującymi się soczewkami kontaktowymi w celu wdrożenia ich technologii. That's crazy, man. To dosłownie to brzmi jak jakaś nanotechnologia. Wyobraźcie sobie, mamy akumulator, ładowarkę i jeszcze inteligentną soczewkę na oku. Ciekaw jestem właśnie, czy to nie będzie się przegrzewało, czy... That's crazy, man. <laughs>